Cześć kochani, tu Agnieszka i dzisiaj klasyczny haul zakupowy, w którym są buty, torebki, dodatki, ubrania i wszystko. Raz na jakiś czas lubię taki haul nagrać właśnie w takiej bardzo formie klasycznej, także jeżeli Wam się będzie podobało, to oczywiście zostawiajcie kciuka w górę, możecie też subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i przechodzimy do rzeczy, bo rzeczy jest całkiem sporo i może być długo. I zaczynamy tradycyjnie od butów. I pierwsza para to są Melissa B. To są takie tenisówki. Ja w tamtym roku w haulu zakupowym którymś pokazywałam Wam takie właśnie, tylko że takie brokatowo-fioletowo-szare i z uszami myszki Miki właśnie z takiej serii we współpracy z Disneyem. A to są już tak jakby klasyczne Melisy, ale w takim właśnie kolorze Barbie. Podeszwy już mam brudne, bo w nich chodziłam, zresztą pokazywałam się w nich Wam na Instagramie. Jeżeli mnie nie śledzicie jeszcze, to możecie śledzić właśnie moje social media. Ja tam wrzucam dużo różnych zdjęć wcześniej niż tutaj się pojawią na przykład niektóre rzeczy na kanale, choćby te buty. Także słuchajcie, i ja te buty mam w rozmiarze 37, bo generalnie u mnie przy płaskich melisach jest tak, że w balerinach mam zazwyczaj 38, a w sandałach i właśnie w tego typu tenisówkach mam 37, po prostu taka jest rozmiarówka. Tutaj jest wkładka 24 cm i zastanawiam się, czy chcecie na kanale taki film pod tytułem Fakty i mity o melisach. O, dawajcie mi znać w komentarzach, bo wiem, że dużo osób tych butów nie zna, bo tutaj Was coraz więcej przybywa, a ja dawno nie pokazywałam żadnych melis, więc mogę Wam trochę o nich opowiedzieć, ale nie chcę tutaj się z kolei za bardzo, wiecie, rozwlekać, bo ten film i tak może wyjść bardzo długi, tak jak powiedziałam. Także pierwsza para butów na wiosnę to są melisy w takim właśnie Barbie kolorze i nie, one nie obcierają i tak, one oddychają tak jak każde inne buty i tak bardzo fajnie się je pielęgnuje, bo wystarczy je po prostu umyć, także to są buty bezproblemowe. Tak jak mówię, tamta para mi się świetnie sprawdziła, dlatego postanowiłam właśnie na jeszcze kolejną. I te buty znajdziecie na przykład na answear, ja stamtąd właśnie mam. Także takie śliczne różowe buciki, strasznie, wiecie co, za każdym razem jak na nie patrzę, to mam po prostu radochę, bo ten kolor, nie wiem jak on będzie wyglądał w kamerze, ale to jest taki naprawdę śliczny Barbie, ale nie za ostry róż. Są super i są mega wygodne, także to jest pierwsza para butów. I drugie buty to są takie klasyczne, bardzo klasyczne baleriny z OKB. OKB to jest z kolei amerykańska firma, która też robi właśnie ze specjalnego tworzywa obuwie. Tak jak Melisy pachną gumą balonową, tak OKB pachną dla mnie zawsze jakąś taką, nie wiem, cappuccino, czekoladą, kawą, czymś takim. I ten model nazywa się Georgia, kolor to jest blush. Będziecie zresztą mieć linki do wszystkich rzeczy, które dzisiaj pokazuję, po prostu w opisie, także możecie sobie tam przejść. I to są baleriny, tak jak mówię, to jest moja trzecia para z tego modelu, właśnie z tych balerin i one są dla mnie super wygodne, aczkolwiek mam mały problem z rozmiarówką, bo mniejsze o rozmiar mniejsze są na mnie za ciasne, a te są minimalnie, może nie za duże, ale mogłyby być minimalnie mniejsze, może w ten sposób to ujmę.
Czyli tak jak na przykład przy Melissa Ultra Girl. Mam dokładnie to samo, że 37 są na mnie za ciasne, takie ledwo, ledwo, może tak, dam radę chodzić, a 38 są minimalnie za luźne. Ale i tak mi to nie przeszkadza, bo te buty są po prostu mega wygodne. Tak jak powiedziałam, to jest amerykańska właśnie firma i te buty też są naturalne, ekologiczne i tak dalej. Zresztą podobnie jak Melissy, to są buty po prostu naturalne, wegańskie. I plusem tego modelu na przykład jest to, że mają tutaj wypustki, które przy chodzeniu masują stopy. Także wow! Także popatrzcie jeszcze, pokażę Wam jeszcze podeszwy, jakie są czadowe. Zawsze mi się te podeszwy podobają i pudełka też robią genialne. Tu jest kwiat, tu są kwiatki, tu jest jakiś ptaszek i tak dalej, i tak dalej. Także to jest druga para butów. A trzecia para butów to też są OKB, tylko że są to sandały. I jeżeli oglądacie mnie dłużej, to na pewno widziałyście, dwa razy pokazywałam sandały z OKB, totalnie superaśnie, po prostu wygodne. I teraz właśnie pani z OKB poleciła mi, żebym sobie spróbowała tego modelu. To jest, wydaje mi się, praktycznie to samo, tylko te modele, które Wam pokazywałam, miały tutaj między pierwszy a drugi palec takie, wiecie, japonkowe po prostu wcięcie, były takie japonkowe. Natomiast te mają po prostu paski i są takie bardzo proste też w formie. Kolor jest też taki beżowy, wpadający właśnie w jakąś kawę z mlekiem, w coś takiego. I tutaj podobnie jak przy Melisach w sandałach OKB też mam rozmiar 37. Ja mam jakąś taką stopę na granicy. Nie mam 37, nie mam 38, ale pewnie mam jakieś 37,5, a może nawet 37 3/4, bo 37,5 w sneakerach z kolei są na mnie takie też na styk, także kto to wie, w każdym razie wybieram takie rozmiary i śmiga mi się w nich dobrze. Mam nadzieję, że te też będą ok. Oczywiście w tych pierwszych butach, które Wam pokazywałam, już chodzę, bo odpowiednio, że tak powiem, temperaturowo się już powoli robi. Natomiast te baleriny i sandałki będę prześmigiwać. Mogę Wam zrobić też, że tak powiem, taki feedback, jak one mi się sprawdzają, po prostu w późniejszym czasie, jak będzie cieplej, jak będzie odpowiednia na nie pogoda, na przykład na Insta Stories, bo ostatnio też tak robiłam. Także, słuchajcie, nagadałam się o butach, teraz przechodzimy do torebek. I Wy w sumie już doskonale widzicie, bo sobie tam wisi dynda i tak dalej, i tak dalej. Więc pierwsza torebka to jest torebka również Melissa. Jeżeli widziałyście mój film odnośnie Melissa Sack Bag, to są takie duże, fajne wory od Melissy. Chyba z 2 lata temu kręciłam ten film, tak coś mi się kojarzy koło lata. Tu się Wam pojawi, mogę go Wam też podlinkować w opisie. No właśnie, i tamte torebki mi się świetnie sprawdziły, a to jest mniejsza wersja tak jakby tamtej torebki. Tak z nazwy, bo to jest Sackbag Mini po prostu, ale to jest taki mikroworeczek, saszetka o takim prostokątnym dnie i tutaj też jest kolor taki nudziakowy, to jest bardzo charakterystyczny taki nudziak melisowy, bo to jest taki nudziak, który nie jest bardzo jasny, trochę wpada w róż, ale nie można powiedzieć, że jest różowy. Nie wiem, jak wygląda w kamerze, ale nie można powiedzieć, że jest różowy, nie można powiedzieć, że jest do końca beżowy. Bardzo fajny kolor i też taki, który pasuje po prostu do dużej części mojej garderoby. A jeżeli chodzi o samą praktyczność tej torebki, generalnie Melflex ma to do siebie, że on jest trochę cięższy.
Więc te sackbagi duże, one są bardzo wygodne dla mnie, ale czuć, że one są po prostu same w sobie, torebki są trochę cięższe. No i tutaj ze względu na rozmiary tego ciężaru nie czuć po prostu, bo to jest mała torebeczka i ona jest rzeczywiście mała. To jest torebka taka, jeżeli potrzebujecie wrzucić tam, nie wiem, portfel, telefon, chusteczki, pomadkę, klucze, takie najpotrzebniejsze rzeczy. Tutaj nie władujecie książki, nie władujecie, nie wiem, jakichś skarpet dodatkowych. No nie, no skarpety to by się może zmieściły, ale powiedzmy, nie wiem, połowy kosmetyczki. Może tak, nie władujecie z takimi podstawowymi rzeczami, więc to jest też taka torebka do takiego śmigania właśnie w momencie, kiedy nie musimy do niej dużo ładować, ale mi się sprawdza bardzo fajnie. Ja przed laty nosiłam głównie wielkie takie shopper bagi i słuchajcie, nie mogłam się w nich nigdy zmieścić i przez ostatnie parę lat tak mi się zmieniało, że ta torebka ma dla mnie i tak dużo miejsca. Także mała torebka ma dla mnie dużo miejsca, ale mam też dużą torebkę i nie spodziewałam się, że ona będzie tak duża, jak ją zamawiałam. To jest z kolei torebka z Nicole LEE. To jest też taka marka, którą ja Wam nieraz pokazuję i oni mają takie odjechane torebki. To są takie torebki wymagające, to są torebki, w których musicie pomyśleć, do czego je zestawić. I właśnie, szczerze mówiąc, to nawet jakoś nie zwróciłam uwagi na stronie sklepu, że ona ma takie holograficzne elementy i bardzo mi się to podoba. I to jest w ogóle torebka jeansowa i ona jest duża, tak jak mówię, ja się nie spodziewałam, ja myślałam, że ona będzie o połowę mniejsza. Ona jest właśnie duża, gigantycznie pojemna, ma tutaj takie sznury z przodu i no dużo miejsca, jest to po prostu miękka torebka, ona będzie świetna na lato, do jakichś takich letnich stylizacji, czy lżejszych wiosennych właśnie. Także to jest moja druga torba i na hasło, które się Wam tutaj pojawia, mi jest zawsze je <laughs> ciężko wymówić, będziecie miały zniżkę. Wszystkie zniżki, które dla Was mam, będziecie miały też podane, mieli będziecie też w opisie. Także możecie sobie tam pozaglądać. Kurczę, czemu ludzie zawsze dzwonią wtedy, kiedy nagrywam? Powiem Wam, że to nie jest pierwszy raz, to się bardzo często zdarza, że albo mi dzwoni jakiś budzik w telefonie, albo właśnie ktoś do mnie dzwoni. W każdym razie wracam do torebki. No, zobaczymy, jak ją będę prześmigiwać, a na pewno ją będę prześmigiwać, też będziecie mogły zobaczyć, myślę, nieraz na Instagramie. Okej, teraz przejdę do pozostałych dodatków. Okej, na początek zaliczyłam sobie właśnie teraz faila i spadł mi jeden kolczyk pod szafę. Będę go <laughs> musiała później wyciągnąć, dlatego pokażę Wam tylko jeden. Te kolczyki kupiłam, ten kolczyk i drugi również kupiłam w H&M. Wydaje mi się, że Wam ich nie pokazywałam, ale mogłyście w którymś filmie zobaczyć je na mnie. Właśnie to są takie marmurkowe, okrągłe kolczyki z kółeczek, coś takiego. No nie mam Wam jak pokazać drugiego. Mogę Wam tak przyłożyć ewentualnie, żebyście sobie zobaczyły. Fajne i one chyba kosztowały dychę czy 15 zł, to jeszcze na fali tych przecen takich właśnie zimowych. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to są też kolczyki, z kolei ze Stradivariusa.
I te kupiłam ostatnio i to jest właśnie w tym takim trendzie, wiecie, marynistycznym, muszelki i tak dalej, i tak dalej. A jako że ja takie rzeczy lubię, to po prostu sobie kupiłam taki set. I ten set kosztuje chyba 29 zł, więc to jest całkiem niedużo, a tu jest mnóstwo kolczyków. Część już wyciągnęłam i zapomniałam włożyć do ucha, miałam sobie włożyć teraz, żebym Wam pokazać przy nagrywaniu. Ale w każdym razie mamy tu jakieś rozgwiazdy, perełki, właśnie takie muszle. Akurat te muszle najbardziej mi się podobały, a mi nie pasują, bo są tak duże, że nachodzą mi tutaj na uchu, na tą część i tak nieładnie odstają, także tu akurat jest klapa, ale tutaj też są takie wiszące. Fajne, w ogóle bardzo mi się podobają w Stradivariusie zazwyczaj dodatki, lubię po prostu, takie sieciówkowe. To by było w sumie tyle tak z biżuterii. I teraz tak, zegarki, zegarki, zegarki i ogłoszenia parafialne. Teraz do 10 kwietnia macie na Danielu Wellingtonie darmowy pasek przy zakupie zegarka. I zaraz ja Wam pokażę, co ja tutaj mam. A i oczywiście do tego dochodzi jeszcze moja zniżka, ta shoelove na 15%, także jest fajnie. Pokażę Wam, co ja mam tym razem. Tym razem mam tak. Mam taki duży zegarek o dużej tarczy, to jest bodajże 42 mm, mam nadzieję, że się nie mylę, z czarną tarczą i srebrną oprawą, właśnie z czarnym takim materiałowym paskiem. Ja te paski uwielbiam, one są bardzo wygodne. Zaryzykowałabym nawet stwierdzenie, że wygodniejsze są od tych skórzanych, ale mam też właśnie skórzany pasek. I jak kupicie zegarek, zamówicie właśnie sobie zegarek, to możecie sobie też dobrać paseczek. To jest pierwsza rzecz. I drugi pasek, który mam, bo mam jeszcze jeden, to jest pasek do innego modelu, który gdzieś, kurczę, położyłam, chciałam Wam pokazać. To jest do 32 bodajże, aczkolwiek też nie jestem pewna, bo ja się gubię w tych rozmiarach. Ja nie mam pamięci do cyfr, przepraszam, nie mam pamięci, ale w każdym razie zamówiłam sobie taki pasek, bo widziałam go gdzieś u kogoś, widziałam właśnie ten pasek właśnie z zegarkiem, z kolei z białą tarczą i z różowym złotem, jeżeli chodzi o oprawę, i bardzo mi się to podoba i to jest takie letnie, patrzcie. To jest takie kojarzące mi się letnio, tak frywolnie, nie wiem, jakaś riviera i te sprawy nad morzem. Także zamówiłam sobie jeszcze właśnie taki paseczek. I co? Właściwie jeżeli chodzi o dodatki, to by było tyle. I jeżeli chodzi o ubrania, to to jest pierwsza rzecz. To, co mam na sobie, to co tu widzicie, to jest tak, to jest koszula, moje drogie, moi drodzy, nawet jest z guziczkami, ale te guziczki, uwaga, tak sobie to tłumaczę, że dlatego ją wzięłam. Te guziczki są po prostu po dwa i nie przeszkadza mi to tak <laughs> strasznie. Nie wiem, o co chodzi, ja mam z tymi guzikami po prostu jakąś manię, ale próbuję ją, wiecie, tak psychologicznie sobie obejść, bo jak są po dwa, to znaczy, że jest okej. I to jest świetna koszula z Bershki. Ona kosztowała 69,90. To jest koszula wiskozowa i bardzo, bardzo mi się podoba. Ma świetny kolor.
Tadam! Do tych bucików ma świetny właśnie taki letni kolor, taki kolor, który ja lubię, w którym się dobrze czuję i wydaje mi się, że też w miarę okej chyba w nim wyglądam, nie wiem, to wy ocencie, ale w każdym razie taką właśnie koszulkę sobie ostatnio kupiłam. Okej, teraz bluzeczki w takim razie, przejdziemy do bluzeczek. Właściwie nie wiem, czy to jest bluza, czy to jest bluzka, czy to jest sweterek. Ja nazywam to bluzą, bo tak mi się najbardziej kojarzy. I o, spadło. Pamiętacie, jak w zeszłym roku pokazywałam Wam, w zeszłym roku? Tak, to było chyba jeszcze, albo w styczniu, tak, w styczniu, właśnie taką bluzkę w tym fasonie z More'Moi, tylko że taką kość słoniowa ecru, coś takiego. I tamta była grubsza, mogłam powiedzieć, że to był sweterek bluza, a to jest właśnie z takiego cieńszego, lejącego materiału, ale w dalszym ciągu świetnego i szczerze mówiąc, bardziej mi się w tej wersji właśnie to ubranie podoba, takiego lejącego materiału. W marynarskie, jak widzicie, paski. Już mnie widziałyście w tej bluzce, bo nagrywałam w niej jeden z filmów. Ja ją mam w rozmiarze 36, bo to jest taki rozmiar, właśnie oni mają taką rozmiarówkę na stronie, że mają 36 do 38 na przykład. I ja noszę właśnie 36 lub 38 i te rzeczy na mnie idealnie pasują. I tamtym razem właśnie przy tej bluzce miałam balerinę, która mi się nie podobała, nie lubię balerin po prostu. A tym razem mam kogo? Flaminga, tak? Flaming, dobrze mówię? Flaminga. I ten flaming mi się już bardzo podoba, także ta bluzka chodzi na mnie z flamingiem. I to są takie ubrania, które są też bardzo dobrej jakości, ja je bardzo lubię nosić i też jakoś tak świetnie się czuję. Generalnie to jest też polska marka, więc jak Polska, polskie to dobre, dobre, bo polskie, tak to się mówi. O, okej. I z More'Moi mam jeszcze jedną rzecz na takim niezbyt pięknym drewnianym <laughs> wieszaku, ale okej. I to jest taki zwykły, nawet nie top, to jest bluzeczka. Ja bym to nazwała po prostu bluzeczką, podkoszuleczką. I tutaj też mam rozmiar 36 do 38. Właśnie bardzo mnie urzekła tym, że jest taka prosta, basicowa, ale ma tutaj takie szwy, takie jakby pod biust, czyli trochę modelujące. I te rękawki, które nie mają tutaj takiego wyraźnego, wiecie, wycięcia, tylko są takie lekko opadające, ale mają taką słodką falbankę i na modelce właśnie na stronie strasznie, strasznie mi się ten top też spodobał, a najbardziej spodobał mi się w takiej białej, basicowej po prostu wersji. I obie te rzeczy mają 95% wiskozy i 5% elastanu, żeby po prostu miały jakąś tam elastyczność. Także też skład jest całkiem fajny. I na hasło shoelove wiosna macie 10% zniżki właśnie też na stronie More'Moi na nowe kolekcje. Też dokładne szczegóły tej zniżki będziecie mieć w opisie. Zniżek a zniżek dzisiaj, nie? <laughs> Tutaj macie kolejną, tym razem na Samodobro. No słuchajcie, jakbym ja coś nie pokazała od Madzi, jakbym coś nie pokazała z Samodobro, to jakby w ogóle ten haul mógł istnieć? I tym razem Madzia mi wysłała sukienkę, która się nazywa Mini Monstera.
Wysłała mi, wiecie, no ja po prostu jak zobaczyłam tą sukienkę na Insta, właśnie Samodobro, to oszalałam. I tutaj mamy sukienkę bawełnianą z kolei, to też jest polska marka, polska produkcja, ja Wam bardzo często pokazuję. I w sumie właśnie te rzeczy z Samodobro i one wszystkie są też świetnej jakości i mi się sprawdzają i zamawiam jeszcze na przykład dla mojego młodego, jego ulubione koszulki w muchy. Pierwszą mi, pamiętam, Madzia sprezentowała, a potem zamawiałam kolejną. Także właśnie dla dzieci, dla kobiet, dla mężczyzn nawet są bardzo fajne rzeczy, koszule czadowe, także możecie sobie zobaczyć, jak lubicie taki, wiecie, też niesztampowy męski styl, jeżeli jesteście mężczyzną oczywiście. Nie wiem, czy faceci mnie oglądają, czy nie. W każdym razie słuchajcie, bo się rozchichrałam, rozgadałam za bardzo. To jest bardzo prosta sukienka w fasonie i dla mnie jest idealna. Ja lubię proste sukienki, takie, które nie podkreślają zanadto figury, w których się można ukryć i czuję się po prostu komfortowo. I to jest sukienka, która jeszcze ma dodatkowo kieszenie. Kolory są piękne, właśnie ten nadruk jest też prześliczny. Ja mam ją w rozmiarze M i wydaje mi się, że ten rozmiar jest dobry. Boję się, że na przykład S mogłaby być na mnie za ciasna, a ona ma taki fason, że właśnie jest taka nie podkreślająca figury, także dla mnie po prostu idealna. Dobra, słuchajcie, i to by było na tyle polskich marek. Teraz mam jeszcze takie sieciówkowe dylematy i zaraz Wam je pokażę. Właściwie to będą takie dwie sieciówkowe rzeczy i każda z taką lekką anegdotką, także sorry, kto nie lubi słuchać anegdotek, przykro mi. Pierwsza rzecz to są chinosy, czekajcie, muszę je ogarnąć. To są chinosy ze Stradivariusa w beżowym kolorze. I do tego to mam właściwie dwie anegdoty. Pamiętam, że 2 lata temu sobie je kupiłam, bo to jest taka kolekcja, która pojawia się co roku, więc można ją chyba dostać z tego, co kojarzę, też jak są zniżki, ale jest co roku. Jak kupicie na przykład teraz, to pewnie za rok też będziecie tak jakby miały, wiecie, kupione to samo, co się pojawi znowu, ale na przecenie. No ale ja je kupiłam w cenie regularnej. To są takie beżowe chinosy, ja je mam w rozmiarze 36, bo właśnie 2 lata temu na komunię mojego chrześniaka kupiłam sobie białe te spodnie i w rozmiarze 38. I tak w sklepie wydawały mi się troszkę takie, wiecie, luźniejsze i tak dalej. One się niestety trochę rozciągają przy noszeniu. Także tym razem postawiłam na rozmiar 36. To jest pierwsza anegdota, żeby lepiej wziąć takie, które bardziej przylegają, bo się rozciągną po prostu trochę. A druga anegdota jest taka, że jeżeli byście je chciały kupować czy zamawiać, wybierzcie te z beżowym paskiem. Nie wiem dlaczego, ale przymierzyłam 3 pary z czarnym paskiem w tym samym rozmiarze i wszystkie bardzo brzydko układały się w kroku i się do niego, powiedzmy, nawet przyklejały, po prostu, dosłownie. I przyklejały się z jednej strony, a z drugiej robił się taki wór z przodu. Wór na, wiecie o co chodzi. Więc wiecie o co chodzi, ale ja nie wiem o co chodzi. I właśnie, wiecie, taka już zdesperowana stwierdziłam, dobra, zapytam tą babkę, która już patrzyła na mnie, jakby mnie chciała zamordować, żeby mi przyniosła z magazynu kolejne, tylko że może z tym beżowym paskiem.
Wiecie, przewróciła oczami, no cóż, przewróciła oczami przy klientce, okej, już pomijam to, ale przyniosła mi te spodnie i rzeczywiście zmierzyłam je i te, nie wiem, są inaczej szyte, mimo że to jest niby to samo, są inaczej szyte i moim zdaniem leżą bardzo fajnie i one są takie, że można je właśnie nosić i bardziej elegancko, i bardziej na co dzień. Także ja jestem bardzo zadowolona, że je kupiłam. Jeszcze nie jestem zadowolona jeszcze z noszenia ich, bo jeszcze ich nie nosiłam, jak widzicie, są jeszcze zametkowane, ale nosić je będę, myślę, że nawet może jutro, jak się uda. Dobra, a teraz numero duo anegdotka. Słuchajcie, mam tutaj kombinezon z H&M. Kombinezon, tak. A co najlepsze, zobaczycie niedługo kolejny kombinezon, ale okej. W każdym razie właśnie. Pojechałam sobie kiedyś do moich rodziców. Opowiadałam Wam o tym, że jadę do rodziców, czy przywieźć te rzeczy, do tych mierzymy właśnie takie stare, różne dziwne rzeczy. I poszłyśmy do galerii i jako że mamy zupełnie inny gust, tak mi się wydaje przynajmniej, bo zawsze moja mama narzeka, wiecie, na te moje różne dziwne futrzaki i tak dalej, <laughs> okej. Ale w każdym razie powiedzmy, że mamy różne gusty i nagle przechodzimy koło H&M, a tam jest manekin właśnie w tym kombinezonie i tak obie, ale fajny kombinezon, no ale fajny, ej, mówię, mamo, wchodzimy, chodź zobaczymy, może będzie, ale super. No i moja mama mówi, dobra, no to chodźmy, zobaczymy. I tak podchodzę do wieszaka, bo z kolei był manekin na wystawie, a drugi stał, wiecie, tak na samym środku w wejściu do sklepu i zaraz za tym wisiały te kombinezony. I tak przeglądam, przeglądam, patrzę, 42, 40 i tak nie ma, a moja mama mówi, daj, pokaż, jeszcze popatrzę, wiecie, tam szuka. No to słuchaj, bierz 42, może akurat <laughs> będzie dobry, bierz 40, zobaczymy. No i mówię, mamo, no daj spokój. Jak? No weź, zmierz, zobaczymy. Ja mówię, nie będę mierzyć, może na manekinie, kurczę, jest, wiecie, taki lepszy rozmiar, wiecie, mówię do mojej mamy, wiesz, może na manekinie jest lepszy rozmiar, ale mi nie ściągną. Jak nie ściągną, ja to idę zaraz tu się zapytać, jak to moja mama. Moja mama jest bardzo przebojowa i asertywna. No i oczywiście wiadomo, pani powiedziała, że no nie ściągną z manekina, ale będą ściągać, czekajcie, jak to było, że będą ściągać za 2 dni, czyli będą ściągać w poniedziałek rano, coś tam będą zmieniać, więc zobaczą, jaki jest rozmiar na tym manekinie, tak jakby w sklepie. No i był rozmiar 34 i oczywiście mnie już nie było u rodziców, bo wróciłam do Krakowa, ale moja mama oczywiście wzięła mi ten 34 i dzwoni do mnie, a ja mówię, nie mamo, no on będzie na mnie za mały. What? Okej. A, to okej, to pani mi powiedziała, że tam jest jeszcze ten na wystawie, będą w nocy ściągać, bo nie mogą w ciągu dnia, jak klienci chodzą, będą w nocy ściągać i ona do mnie zadzwoni, jak będzie 36 albo 38. No i takim oto sposobem, słuchajcie, moja mama zdobyła dla mnie ten kombinezon. Bo co jest najciekawsze, jak weszłam jeszcze tego samego dnia na stronę właśnie H&M, to widziałam jakieś w 34 rozmiarze i tak w 34 po prostu, a potem już nagle nawet taki mały rozmiar zniknął, więc na stronie był nie do dostania, No i tak się to skończyło, że wylądowałam z 36. I teraz tak, anegdota była długa, ale co o samym kombinezonie sądzić, to tutaj musicie mi doradzić, bo on wydaje mi się jest trochę, to znaczy tak, mógłby być trochę większy w pupie i w biodrach. Jest trochę przylegający i nie wiem teraz, co mam z nim zrobić. Czy mam go oddać, czy mam go zostawić, także możecie mi doradzić. Jak widzicie, on jest w takim fajnym beżowym kolorze. To jest, zdaje się, chyba bawełna, myślę, że w 100%. Ma guziki, no ba, musi mieć guziki, nic na to nie poradzę, ale tak bardzo mi się spodobał i na mnie też w miarę mi się podoba, że stwierdziłam, że okej, że ze mną zostanie. To znaczy, wiecie, ja jeszcze tutaj dodając do tej anegdoty jeździłam po galeriach w Krakowie i go nie znalazłam, bo próbowałam znaleźć 38, ale właśnie stwierdziłam, że dobra, zostanie 36, ale się zastanawiam. Pomóżcie mi, doradźcie, co sądzicie. Okej, moi drodzy, i tą anegdotą długą, kombinezonową zakończam w takim razie ten haul zakupowy. Mam nadzieję, że te rzeczy się Wam podobało. Pamiętajcie o wszystkich zniżkach, że rzeczy się Wam podobały. Pamiętajcie o wszystkich zniżkach. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście będzie mi miło, jak zostawicie kciuka w górę. Możecie też subskrybować kanał i widzimy się w sobotę. Pa!